Kto odpowiada za ewakuację z budynku?
Wiesz, generalnie nie ma powiedziane, że ktoś odpowiada za ewakuację. Jest jasno powiedziane w rozporządzeniu ministra spraw wewnętrznych i administracji, że zarządca odpowiada za zapewnienie prawidłowych warunków ewakuacji. Czyli zarządca jak, jako ten właściciel czy przedstawiciel właściciela budynku ma za zadanie przygotować budynek tak, żeby każdy ewakuować mógł się samodzielnie. Oczywiście to zależy od charakterystyki i specyfiki obiektu. Jeżeli mamy do czynienia z budynkiem hotelowym, w odróżnieniu na przykład do budynku biurowego, mamy tam do czynienia z osobami, które tego budynku nie znają, nie pracują w nim codziennie, nie przebywają w nim na stałe. W związku z czym te warunki ewakuacji w takim budynku, którego nie znamy, są trochę inne. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na przykład na plany ewakuacji na drzwiach z każdego pokoju, na, można powiedzieć, gęstsze usytuowanie znaków ewakuacyjnych, na bardziej spektakularne zwizualizowanie dróg ewakuacyjnych niż na przykład w zwykłych budynkach administracji publicznej, z jakimi mamy do czynienia, kiedy chcemy wyrobić dowód osobisty czy zmienić miejsce zameldowania. W związku z tym ta ewakuacja zawsze zależy od charakterystyki budynku, a zależy od tego, jak budynek jest do tego przygotowany pod kątem urządzeń ochrony przeciwpożarowej, pod kątem wyszkolenia personelu. Ma wiele czynników znaczenia. Także musielibyśmy się zastanowić, kto odpowiada za ewakuację w kontekście tego, jaki mamy budynek. W szkole dyrektor, w budynku zamieszkania zbiorowego, czyli hotelu, akademiku, no to tak naprawdę pewnie przedstawiciel ochrony, przedstawiciel zarządcy w postaci właśnie dozorców, nadzorców ochrony. Natomiast tak naprawdę w budynku urzędu publicznego teoretycznie dyrektor takiej jednostki publicznej, natomiast nie wyobrażam sobie, żeby dyrektor takiej jednostki publicznej miał tak naprawdę zawiadować ewakuacją w sposób, jaki my sobie to wyobrażamy, że będzie chodził po całym budynku, udzielał dyspozycji, przekazywał rozkazy. Tak to raczej nie będzie wyglądało. Raczej ja skłaniam się ku temu w budynkach takich, gdzie przebywają głównie dorosłe osoby, że każdy ewakuuje się sam i nie ma czegoś takiego, że ktoś odpowiada za moją ewakuację, natomiast te warunki ewakuacji muszą być dla mnie jasne, znane i bezpieczne.
A jeśli ktoś zostanie wyznaczony jako koordynator, koordynatorka ewakuacji, to co? Jak się przygotować do takiej roli?
No i tu zawsze podkreślam, że wyznaczenie kogoś do roli koordynatora, koordynatora, koordynatorki ewakuacji to nie jest pozycja obligatoryjna, to znaczy nikt nas nie może zgodnie z prawem wyznaczyć jako osoby odpowiedzialnej za ewakuację. Jest to tylko i wyłącznie dodatkowa czynność, którą możemy zrealizować, jeżeli przede wszystkim nie stwarzamy dodatkowego zagrożenia dla własnego zdrowia i życia, jeżeli wszystkie te czynności, które możemy wykonać, tak jak mówię, nie stwarzają dla nas ani dla innych bezpieczeństwa i bezpośredniego zagrożenia i przede wszystkim musimy się czuć z tym pewnie, musimy być przeszkoleni. No, często zdarza się tak, że ktoś został wyznaczony, a tak naprawdę nikt nie powiedział tej osobie, jak się ma zachować, co zrobić, więc ja podkreślam, przede wszystkim czynności wykonujemy tylko i wyłącznie pod warunkiem nienarażania własnego zdrowia i życia i tylko te czynności, które zostały nam z góry powiedziane, z góry zaordynowane do wykonania, takie jak na przykład sprawdzenie pomieszczeń, wskazanie osobom, które tego potrzebują, odpowiednich kierunków ewakuacji lub na przykład uspokojenie kogoś, bo tego też wymaga sytuacja.